Dzień dobry, serdecznie witamy Państwa w trzecim już podcaście Zieleni Miejskiej w Kielcach. W tym tygodniu w piątek obchodzimy Międzynarodowy Dzień Ziemi i wykorzystując ten pretekst, dzisiejszy program chcemy poświęcić problemowi nielegalnych wysypisk śmieci oraz kwestii utrzymania porządku w Kielcach. Tymi zadaniami zajmuje się właśnie nasza spółka, a gościem pierwszej części podcastu jest prezes Rejonowego Przedsiębiorstwa Zieleni i Usług Komunalnych, pan Wojciech Ziach. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam wszystkich.
A w drugiej części porozmawiamy sobie z uczniami Kieleckiej Szkoły Podstawowej nr 34 o tym, jak młodzież może dbać o nasze naturalne środowisko. Panie prezesie, 22 kwietnia to taka symboliczna data, Dzień Ziemi, i wówczas obserwujemy takie powszechne poruszenie, zbiorowy zryw, ponieważ szereg instytucji organizuje akcję sprzątania świata i z jednej strony jest to jak najbardziej godne pochwały, natomiast z drugiej należy się zastanowić, dlaczego tych odpadów jest tak dużo.
Mnie bardzo dziwi fakt, że ludzie płacąc za śmieci ciągle wyrzucają śmieci, całe tony śmieci na ulicę, do rowu, do parku czy lasu. Nawet jeśli kosz jest w zasięgu wzroku w mieście, to i tak te śmieci lądują na ulicy.
I przez to ktoś postronny może stwierdzić, że nasza spółka nie radzi sobie w sposób odpowiedni z utrzymaniem czystości.
To nie zieleń sobie nie radzi z utrzymaniem czystości, tylko nielegalnych odpadów przybywa szybciej niż zdążymy je posprzątać. Co chwilę pojawiają się nowe lokalizacje i pracownicy nie nadążają z ich sprzątaniem. Utrzymanie porządku na terenach miejskich to jedno z najważniejszych zadań realizowanych przez Rejonowe Przedsiębiorstwo Zieleni i Usług Komunalnych. Codziennie około 20 pracowników delegowanych jest do tego trudnego zadania. Utrzymanie porządku trwa 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu. Ludzie niestety nie ułatwiają nam tej pracy, bo pozostawiają po sobie ogromne ilości odpadów. Praca w spółce przez naszych pracowników rozpoczyna się o godzinie 6 rano. Jedna grupa kierowana jest wyłącznie do centrum miasta, czyli granice objęte strefą płatnego parkowania, a reprezentacyjne miejsca takie jak Rynek Sienkiewicza, Plac Artystów są czyste już po godzinie 7.
Powiedział pan o tym, jak wygląda utrzymanie ścisłego centrum miasta, natomiast to nie wszystko.
Ponieważ równolegle w kolejne obszary miasta nasi pracownicy są również kierowani.
Tak, w inne obszary miasta w zależności od harmonogramu kierowani są pracownicy do zbierania odpadów w pasach drogowych. Prawdziwą zmorą są pudełka i opakowania po żywności na wynos. Takich odpadów jest zdecydowanie najwięcej, na przykład na parkingach przy Kadzielni, ale i na stadion, ale też na ścieżkach w pobliżu zalewu czy Silnicy. Codziennie popołudnie rozpoczyna się od porządkowania okolic miejskiego targowiska u zbiegu ulicy Tarnowskiej i Seminaryjskiej. Następnie pracownicy kierowani są do zbierania innych odpadów w pasach drogowych. W tym czasie wymieniają też worki w koszach na przystankach autobusowych. Z kolei w godzinach nocnych opróżniane są kosze na przystankach autobusowych oraz zbierane worki z odpadami zebranymi w ciągu dnia. Są to te żółte worki pozostawione wzdłuż ulic. Ponadto sprzątamy następujące obiekty. Park Miejski imienia Staszica, Skwer Szarych Szeregów, Park Kadzielnia plus Skatepark, Dolina Silnicy, Wzgórze Zamkowe, Plac Artystów, Skwer imienia Sandlerowej, Las Komunalny w sezonie wiosenno-letnim w promieniu 10 metrów od ścieżki. Inne obiekty parkowe sprzątane 3-4 razy w tygodniu. Park Ślichowice, Park Czarnów, Park Baranowski, Park Brzezinki, Park imienia Dygasińskiego. Rejonowe Przedsiębiorstwo Zieleni i Usług Komunalnych jako spółka miejska zajmuje się także utrzymaniem porządku na innych terenach gminy. Takimi terenami są na przykład grunty na osiedlach wokół wspólnot mieszkaniowych, m.in. na Czarnowie, Szydłówku czy kwartale ulic Astronautów, Tarnowskiej, Zagórskiej i Winnickiej. Co ważne, nasi pracownicy nie ograniczają się w zbieraniu odpadów. Z dużą dokładnością zbierają odpady wokół przystanków autobusowych i ich terenów przyległych.
Oprócz tego nasza spółka oczyszcza tereny gminne, czyli myślę tutaj o oczyszczaniu i sprzątaniu dzikich wysypisk. W zasadzie w ciągu roku nie ma tygodnia, by nasi pracownicy nie prowadzili tego typu zadań i najbardziej zatrważające jest to, że zbieramy już nie tylko szklane czy plastikowe opakowania, kartony i takie drobne odpady, ale odpady absolutnie takie, które nigdy nie powinny trafić do innego miejsca niż punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych, czyli stare meble, zużyty sprzęt RTV AGD, odpady budowlane. Tych rzeczy można by wymieniać i wymieniać.
Sprzątanie dzikich wysypisk w 2021 roku kosztowało miasto Kielce około ćwierć miliona złotych.
a w 2020 roku około 200 tysięcy. Jest to koszt zbierania i utylizacji odpadów. Te pieniądze mogły zostać przecież wydane na zupełnie coś innego. Sygnały o takich lokalizacjach otrzymujemy od Kielczan, Urzędu Miasta, Straży Miejskiej, ale też od naszych pracowników, którzy codziennie dokonują objazdów kontrolnych miasta. Są to działki przeważnie niezabudowane, położone gdzieś na uboczu, ale i zdarzają się lokalizacje bliżej centrum Kielc. Odpady wielkogabarytowe w tej chwili w dużej mierze leżą na dzikich wysypiskach odpadów, choć powinny trafić na PSZOK. To właściwe miejsce, każdy kielczanin może z niego skorzystać za darmo. Nasza spółka jest utożsamiana ze wszystkimi problematycznymi lokalizacjami, gdzie zalegają śmieci. A trzeba pamiętać o tym, że to obowiązkiem właściciela działki lub jego zarządcy jest jej utrzymanie w odpowiednim stanie. RPziuk realizuje te zadania, ale tylko na tych działkach, które należą do miasta. Nie mamy prawa zajmować się odpadami, które znajdują się na gruntach prywatnych.
Zwrócił Pan uwagę w tym momencie na bardzo ważną rzecz, ponieważ to do nas często zgłaszane są te krytyczne uwagi i obrywa nam się za to, że przy jakichś takich krytycznych punktach są nielegalnie porzucone odpady i tak jak Pan powiedział, utożsamia się firmę z tym problemem. To jest trochę krzywdzące stanowisko, ponieważ to na zarządcy terenu ciąży obowiązek utrzymania go w odpowiednim stanie. Nam oczywiście takie prace są zlecane przez Urząd Miasta, natomiast my operujemy tylko na tych terenach należących do miasta Kielce. Panie prezesie, rozmawiamy przy okazji Dnia Ziemi, czyli oprócz tych powszechnych zrywów i akcji sprzątania świata, dużo miejsca poświęcamy działaniom proekologicznym, działaniom edukacyjnym. Proszę opowiedzieć, jak nasza spółka postrzega te kwestie.
O jej ocenie dużą rolę odgrywa właśnie edukacja ekologiczna dzieci i młodzieży, ponieważ to, jak będziemy dbać o to środowisko, zazwyczaj wynosimy z domu. Ponieważ niektórzy mają zły przykład, to trzeba tą odpowiedzialność przenieść na szkoły i na instytucje pozarządowe, bądź właśnie takie spółki jak nasza, która może pokazywać, w jaki sposób należy segregować odpady, jak trzeba dbać o środowisko, co trzeba z tymi odpadami robić. Dlatego taką edukację warto prowadzić już od najmłodszego pokolenia. Ta edukacja dotyczy również nie tylko nielegalnych odpadów, ale i czystego powietrza, czystej energii, zmian klimatycznych, różnorodności biologicznej. Dlatego w ubiegłym roku byliśmy partnerem w konkursie organizowanym przez Geonaturę Kielce pod nazwą EcoSelfie. Polegał on na sprzątaniu rezerwatów przyrody, których przecież w Kielcach mamy sporo. Spółka ufundowała wtedy rower dla zwycięzcy. Nawiązaliśmy współpracę z grupą uczniów ze szkoły podstawowej nr 34 Ekomaniacy, w której pokazujemy niektóre tajniki pracy zieleni miejskiej, A młodzież od praktycznej strony uczy się troski o środowisko. Ponadto również intensywnie włączamy się w różne akcje proekologiczne, właśnie związane ze zbieraniem odpadów, ze sprzątaniem miasta, które z powodzeniem spółka realizuje.
Panie prezesie, w ten sposób opowiedzieliśmy nieco, jak wygląda utrzymanie porządku w Kielcach i jak wygląda walka z nielegalnymi wysypiskami i ta codzienna praca naszych pracowników o porządkowanie terenów miejskich. Serdecznie dziękuję za udział w podcaście. Gościem pierwszej części był pan Wojciech Ziach, prezes Rejonowego Przedsiębiorstwa Zieleni i Usług Komunalnych.
Dziękuję bardzo wszystkim słuchaczom.
A my biegniemy do części drugiej. Tak jak zapowiadaliśmy ostatnim razem, na Dzień Ziemi przygotowaliśmy dla Państwa niespodziankę i w tym momencie jest to druga część tej niespodzianki, ponieważ w naszym podcaście zagościły dwie nastolatki, uczennice siódmej klasy ze szkoły podstawowej numer 34, Zuza Ciejka oraz Pola Jas. Cześć dziewczyny, dziękuję za przyjęcie naszego zaproszenia.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiemy teraz, dlaczego się tutaj znalazłyście, a to dlatego, że należycie do grupy Ekomaniacy. Co to takiego jest ta grupa? Opowiedzcie o niej, czym ona się zajmuje.
No to Ekomaniacy to grupa osób z naszej szkoły, która pasjonuje się ekologią i stara się zarażać tym inne osoby.
Mamy w tej naszej grupie 10 osób i są to osoby z naszej klasy. Staramy się prowadzić ekologiczny tryb życia i zarażać tą pasją innych.
A jak to się stało, że wpadłyście na taki pomysł, żeby założyć taką właśnie grupę?
No myślę, że ekologią pasjonowaliśmy się już od zawsze i to dzięki naszym rodzicom, ale to był chyba tak na przełomie trzeciej i czwartej klasy, kiedy zaczęliśmy się tak otwarcie nią interesować i zacząć działać w tym kierunku.
Czyli to już od kilku lat tak naprawdę działacie.
Tak, już od kilku lat.
Też branie w różnych konkursach dało nam motywację do tego, aby pokazywać innym, że życie ekologiczne jest naprawdę fajne i można się wiele nauczyć dzięki niemu. Myślę, że taką inspiracją dla nas była nasza wychowawczyni z klasy 1-3, która właśnie nam pokazywała, brała na różne konkursy, na różne festyny związane z ekologią. Później była to nasza wychowawczyni w klasach 4-8, która dawała nam różne nowe pomysły, też nas właśnie zabierała na konkursy. Wykazała się bardzo dużą cierpliwością do nas, ale też zawdzięczamy to przede wszystkim naszej pani od przyrody, która założyła specjalnie dla nas kółko ekologiczne, żebyśmy mogli tam pokazywać naszą wiedzę i dowiadywać się nowych rzeczy.
To piękne w zasadzie, co mówicie, bo daliście swoim nauczycielom w tym momencie bardzo wiele radości, bo powiedzieliście o tym, że to dzięki nim pogłębiliście swoje zainteresowania, poszerzyliście je i oni otworzyli wam oczy na coś, zupełnie innego. Tym bardziej jest to warte docenienia, ponieważ no, jest to taka rzecz nieoczywista.
Myślę, że powinno być tak, że każdy powinien się nią interesować, no bo przecież każdy żyje na tej planecie i każdy powinien o nią dbać w swoim zakresie. To prawda, młodzież się interesuje różnymi rzeczami, ale myślę, że do każdego powinien należeć taki obowiązek, żeby dbać o naszą planetę i o lepsze jutro.
No, my jako współcześni nastolatkowie interesujemy się wieloma sprawami. Na przykład wiele osób z naszej grupy ekomaniaków jest również harcerzami. Też wiele osób trenuje sport i to chyba w zupełności normalne, że harcerzowi i sportowcowi zależy na zdrowym życiu i przyrodzie, więc ekologia jest czymś normalnym. Jeszcze jedna koleżanka z naszej grupy interesuje się również geografią i została finalistką w konkursie kuratoryjnym z geografii.
Fantastyczne to, co mówicie, bo to pozwala mieć nadzieję, że to pokolenie młodych ludzi wyrośnie na świadomych obywateli, którzy będą dbać o swoje środowisko. Powiedzcie w takim razie kilka słów o tym, co już udało wam się zrobić w grupie Ekomaniacy, w jakich projektach edukacyjnych braliście udział, ale nie tylko w edukacyjnych, bo również w innych.
No to było tego dużo. No to chyba najpierw zaczęliśmy w marcu 2020 roku. Zaczęliśmy od zasadzenia 3 sosenek przy naszej szkole.
Wszystko, co robiliśmy, to było dla naszego projektu Ekomaniacy, czyli w naszych dłoniach, i wszystko to, co robiliśmy, było uzwierciedlane na naszym Facebooku w naszych dłoniach. Pierwsze posadziliśmy 3 sosenki i niestety wtedy zaczęła się pandemia COVID-19 i trafiliśmy na nauczanie zdalne. I tak.
No więc chyba najgorszy czas na...
Tak, ale to nas nie zatrzymało. Potem zaczęliśmy prowadzić naszego Facebooka, żeby pokazywać, co robimy i zachęcać do tego też innych.
No i właśnie w kwietniu wstawialiśmy posty na naszego Facebooka odnośnie na przykład Dnia Ziemi. Na przykład też mówiliśmy o tygodniu Świętego Franciszka z Asyżu. Tak pisaliśmy sobie o tych dniach i ludzie chyba to polubili. Myślę, że to było bardzo ciekawe i mi się też to bardzo podobało. Również stworzyliśmy bomby nasienne, które zasadziliśmy w naszych ogródkach i bardzo fajna sprawa, bo w naszych ogródkach powstały łąki.
W waszym ogródku gdzie? W domu czy przy szkole?
W domu, w domu, w domu.
Tak, w domu. Każdy miał w swoim ogródku.
Tak, prywatnie miał swoją malutką łąkę.
Tak. <laughs> I na podstawie tych nasionek posadziliśmy łąkę kwietną tam na Ślichowicach.
W Ślichowicach, obok Leclerca.
Tak, no prowadziliśmy właśnie, dbaliśmy o tą łąkę kwietną. Później trafiliśmy znowu na zdalne w 2021 roku. Wtedy rozsadzaliśmy wierzbę z zielenią miejską i dostaliśmy też krótkie warsztaty na temat roślin od pana Edwarda Galusa. I później w czerwcu tą wierzbę, która już trochę podrosła, rozdawaliśmy na Tygodniu Kielc właśnie współpracą z Zielenią Miejską. Jeszcze w kwietniu sprzątaliśmy rezerwat na Ślichowicach i posprzątaliśmy naprawdę pokaźną liczbę śmieci. I niestety jeszcze była taka sytuacja, że nam łąkę kwietną musieli ściąć.
No tam powstawała, z tego co pamiętam, w pobliżu restauracja i zdaje się, że tam przez ten teren Łąki Kwietnej poprowadzone zostały jakieś przewody prowadzące do właśnie tej nowej restauracji. No i wtedy łąka niestety została zburzona i rozkopana. Natomiast wróciliśmy w to miejsce i przywróciliśmy.
Ponownie ją zasadziliśmy.
Tak, posadziliśmy ją ponownie, a w czerwcu właśnie rozdawaliśmy te ekoniespodzianki. W tym roku posprzątaliśmy zalew z naszą całą klasą, Zieleną Miejską i zawodnikami z Korony Kielce.
No to w zasadzie analizując te wasze działania, to w każdym miesiącu coś się działo.
Tak.
Tak.
Nie próżnowaliście, byliście naprawdę aktywni i zaangażowani.
Staraliśmy się.
Robiliśmy jak najwięcej się dało, żeby właśnie innym pokazać, że się da i że to nie jest takie trudne.
No właśnie, no powiedziałyście tutaj fajną rzecz, że chciałyście pokazać, zarazić tą pasją, tym zainteresowaniem inne osoby. I jak się to udało?
No to wśród rówieśników zauważymy dużą poprawę, jak chodzi o świadomość ekologiczną. Coraz więcej osób zdaje sobie sprawę ze zagrożeń wynikających ze złych nawyków. Stara się je zmienić, zastąpić lepszymi. I to widać, że się starają i każdy próbuje co swojej mocy, żeby jak najbardziej pomóc w tej sprawie.
Jeszcze chcieliśmy dawać młodszym osobom jak najlepszy przykład i myślę, że dzieci z młodszych klas też sobie zdają z tego sprawę, jakie zagrożenia mogą być w związku z niedbaniem o środowisko.
No to powiedzcie w takim razie kilka takich rad prostych, jak nastolatkowie, jak jeszcze młodsze osoby mogą dbać o środowisko.
No to jak mówiłam, trzeba walczyć ze złymi nawykami.
No ale jakie to są te złe nawyki?
No to złe nawyki to na przykład nieoszczędzanie wody czy zabieranie tej plastikowej torby na zakupy. Na przykład można ją zastąpić bardzo łatwo torbą materiałową, która jest nie dość, że ekologiczna, oszczędna, to jeszcze po prostu estetycznie ładniejsza, bo można je...
Zdaje mi się, że wyrobiliście chyba takie torby.
Tak, można je ozdobić, można robić z nią wiele rzeczy i jest o wiele lepsza niż ta plastikowa.
Na przykład można też zacząć kupować ubrania w sklepach z używaną odzieżą, tak zwanych lumpeksach. Teraz nastolatkowie bardzo lubią Kupowanie tam ubrań, ponieważ są one inne i są one takie, można by powiedzieć, że vintage i nastolatkom się to podoba i często tam kupują. Można też zaoszczędzić pieniądze, bo ubrania są naprawdę tanie.
A nie jest to powód do wstydu?
Nie.
Nie, myślę, że coraz więcej osób zdaje sobie sprawę, że na przykład jak wcześniej torba materiałowa wydawała się dziwnym pomysłem zastąpienia tych plastikowych, tak teraz powoli ludzie zdają sobie sprawę z tego, jak ważne są takie rzeczy i starają się je wprowadzać w swoje życie codzienne, przez to stają się już codziennością.
Kupowanie ubrań właśnie w tych sklepach z używaną odzieżą. Teraz nastolatkowie się tego nie wstydzą, bo zdali sobie sprawę z tego, że można zaoszczędzić dużo na tym. To nie jest żaden wstyd.
To wręcz powód do dumy, że każdy dba w swoim zakresie.
Można również na przykład korzystać z karty miejskiej, a nie codziennie kupować bilety autobusowe.
Tak, jest to oszczędne, jak chodzi o pieniądze, a także o papier.
Przesiadka z własnego samochodu na komunikację publiczną, czyli właśnie w naszym kieleckim przypadku w autobusy, to też jest swego rodzaju dbanie o środowisko. Pewnie znacie takie słynne zdjęcie z Krakowa sprzed kilku lat, gdzie na jednej ulicy zgromadzonych było około 150 samochodów oraz na drugim zdjęciu zestawionym obok około 150 osób, czyli kierowców z tych samochodów, którzy zmieścili się w jednym autobusie. Więc z jednej strony jest to oszczędność paliwa i brak emisji tych spalin do środowiska, a z drugiej strony oszczędność pieniędzy, no i z trzeciej oszczędność miejsca na drodze.
Tak, jak chodzi o smog, to bardzo polecamy, jeśli dojeżdżamy gdzieś daleko, to autobusem albo takim środkiem transportu, gdzie się zmieści więcej osób niż ten jeden kierowca. A najlepiej to już w ogóle podróżować rowerem, na przykład wziąć hulajnogę albo rolki i pojechać tam, gdzie chcemy pojechać, albo pójść na spacer, bo to zdrowe i ekologiczne.
Dbanie o środowisko jest bardzo proste i możemy o nie dbać na wiele sposobów. Na przykład najprostszym sposobem jest trzymanie wody w wielorazowych butelkach, jakichś bidonach czy termosach, niż kupowanie codziennie plastikowej butelki.
To także jest teraz bardzo popularne, są takie butelki z filtrami, które zastępują mnóstwo innych plastikowych butelek. Wydają się drogie, ale jeśli to przeliczyć, to okazuje się, że są o wiele tańsze niż te setki butelek plastikowych, które wyrzucamy od razu po użyciu.
No świetne są te wasze przykłady, tak naprawdę one są na wyciągnięcie ręki, to daleko nie trzeba szukać, żeby...
Tak, to już jest na codzienności, że są takie rzeczy, którymi możemy zastępować plastik i inne szkodliwe rzeczy. W każdym razie to już jest codziennością i każdy ma do tego dostęp. Wystarczy tylko chęci i jeśli ktoś się ma, to może bez problemu dbać w swoim zakresie środowisko.
Dbanie o środowisko jest naprawdę proste. Wystarczy tylko chcieć i można.
Nic trudnego.
Te wszystkie sposoby, które wymieniłyście, to są również metody, w jaki sposób wy osobiście staracie się dbać o środowisko?
Tak, szukając tych metod staraliśmy się jak najbardziej odnieść do własnego doświadczenia i tak się odnosiliśmy na przykład do podróżowania pieszo lub rowerem. No i te butelki i kupowanie ciuchów w lumpeksach.
Rozmawiamy przy okazji Dnia Ziemi, to jest 22 kwietnia i na całym świecie jest to taka symboliczna już data, gdzie w zasadzie bez akcji takiej masowej sprzątania świata nie może się ona odbyć. Czy w waszej szkole też się takie akcje odbywają? No bo że wy brałyście już udział w niejednej, to zdążyłyście o tym powiedzieć.
Często w szkołach na przykład są wystawiane różne, można powiedzieć, że wykłady na temat ekologii i można sobie przyjść i pooglądać różne plakaty albo jakieś zdjęcia odnośnie ekologii i to też jest zrobione w ramach Dnia Ziemi często.
Tak, są wtedy bardzo mnóstwo ciekawych akcji, jak na przykład różne konkursy, które mają na celu edukowanie młodszych, na przykład filmy, piosenki, ogólnie takie dokształcanie i przypominanie sobie, jak ważna jest nasza planeta w tym dniu.
Czyli od najmłodszych lat edukacja, edukacja i jeszcze raz edukacja.
Tak, nadzieja jest w młodzieży.
Dziękujemy Państwu serdecznie za wysłuchanie naszego podcastu. Gośćmi specjalnymi naszej audycji były uczennice ze szkoły podstawowej numer 34 Zuzanna Ciejka oraz Pola Jas. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy również.
Przyjemność po naszej stronie.
Z dziewczynami moglibyśmy rozmawiać i rozmawiać, bo temat jest długi i na pewno go nie wyczerpaliśmy, a jedynie delikatnie zasygnalizowaliśmy niektóre aspekty dbania o środowisko naturalne. Natomiast w tym odcinku podcastu to już wszystko. Przypominamy Państwu oczywiście, że jesteśmy obecni w mediach społecznościowych, na Instagramie, Facebooku oraz YouTubie, gdzie wysłuchać można naszego podcastu. Podcastu słuchać można również w innych serwisach streamingowych, takich jak na przykład Spotify, Apple Podcasts czy Google Podcasts, więc jesteśmy obecni w wielu różnych platformach streamingowych. Dziękujemy serdecznie i do usłyszenia za tydzień.